Hej, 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 witam na kanale Ennia Iri Zah Tarot i zapraszam do przesłania od bogini i... <laughs> Bogini już wypadła. Dobrze, Artemis. Dobrze, to jest nasza bogini. I powiem, o czym ona tutaj mówi, tak? A potem jeszcze dolosujemy, jakie przesłanie nam niesie. Dobrze, słuchajcie, to jest takie... To jest bardzo ważne w tym momencie, bo aby skupić się na jakimś celu. Widzicie, ona tutaj, ona tutaj celuje, tak? Z łuku. W tym momencie właśnie przymierza się do oddania strzału. Tak naciąga właśnie tutaj. Co prawda tutaj strzały chyba nie widać w tym momencie, ale dobrze, to nie jest ważne. Chodzi o to, żeby dobrze, dobrze wybrać moment. Dobrze wybrać moment do swojego działania. Tak? Więc jeżeli wy tutaj dobrze wy, wybierzecie moment, to jakaś siła, jakaś energia poniesie waszą strzałę. Wprost tutaj do celu. Tutaj być może nawet w tym momencie będzie ciężko skupić się, być może ciężko jest skupić się wam na jakimś jednym, konkretnym celu. Słuchajcie, wiecie, ona przychodzi właśnie z taką wiadomością yy, i mówi wam, że bardzo ważne jest dobrze przymierzyć się do celu i nie robimy tego wtedy, kiedy my jeszcze nie czujemy celu, tak? Kiedy my, kiedy nie mamy tutaj mm, takiego jasno określonego celu, dlatego że wystrzelamy wtedy wszystkie strzały. To, co tutaj trzeba zrobić, to właśnie w pewien sposób jakby zmiękczyć energię, zrelaksować się, zmiękczyć energię, pozwolić, żeby idea, cel przyszedł do was, do was dokładnie wtedy, kiedy ma przyjść i żeby przyszedł dokładnie w takiej formie, w jakiej ma przyjść. Tak? Bo tutaj coś, jeżeli cel będzie dobrze oznaczony, tak? Jeżeli wy będziecie wiedzieli, do czego tutaj chcecie iść, co jest ważne, co jest waszym celem, i jeżeli dobrze wycelujecie, tak, to tutaj ta energia, ta siła poniesie waszą strzałę. Bo tu dużo dobrych rzeczy może przyjść, ale wtedy, kiedy my działamy w odpowiednim czasie, w odpowiedni sposób, jeżeli to są współprace z odpowiednimi ludźmi. Dobrze, to jest taki jej, jej bezpośredni przekaz, to co mówi jej postać, tak? Ale my zobaczymy tutaj, co ona jeszcze nam przynosi, jakie, jaką wiadomość, jakie przesłanie, tak ogólnie tutaj jeszcze. No, zobaczymy. Nie działać tutaj, nie działać w ekstremach, bym powiedziała. Ani wtedy, kiedy jesteście nisko, ani wtedy, kiedy jesteście zbyt wysoko. Bo jeżeli będziecie zbyt wysoko, to poślecie właśnie cele, strzały w niebo, <laughs> strzały w niebo, tak? Natomiast jeżeli będziecie zbyt nisko, możecie postrzelić siebie w nogę. Tak? Dobrze.
Okej. Okay. Królowa outsiderów. Może tak być, bo jednak mamy tutaj mm, Artemis tutaj tak bogini łowów. Bogini łowów, więc trzeba się będzie tutaj faktycznie wyprawić gdzieś, być może w samotności. Nie, po prostu zrobić sobie taką przerwę, wycofać się, dobrze obrać tutaj cel. I tak jak powiedziałam, nie wybierać wtedy, kiedy jesteście nisko i nie wybierać wtedy, kiedy jesteście wysoko. To przyjdzie właśnie wtedy, kiedy wy będziecie w takim optymalnym stanie. Zrelaksowani tutaj. Nie w zenicie i nie w dole. Tutaj też mogę mówić właśnie do kogoś, wiecie, zwłaszcza do ludzi, którzy gdzieś w jakiś y, sposób wcześniej faktycznie byli gdzieś wycofani, ale to było zdrowe wycofanie. I wiecie co, wy tutaj też pokochaliście to wycofanie. Pokochaliście to wycofanie, pokocha, pokochaliście właśnie bycie w jakiś sposób niewidocznemu. I wiecie co teraz? Mm. I tutaj być może właśnie z, przyjdzie swego rodzaju oferta taka, nie wiem, oferta współpracy na przykład, nie wiem, coś, co w jakiś sposób miałoby was wprowadzić właśnie do pokoju V I P ów. Hmm, oczywiście każdy tutaj, każdy tutaj będzie musiał wybrać sam, każdy będzie musiał się zdecydować sam, tak, ale, ale nawet jeżeli, może jest coś takiego właśnie, że to niekoniecznie ktoś musi dawać wam tutaj ofertę, ale to jest coś takiego, że jesteście wołani tutaj do działania w świecie gdzieś, tak, w miejscu, w miejscach, e, gdzie będziecie w jakiś sposób widoczni. Staniecie się w jakiś sposób widoczni i być może, być może tutaj trzeba właśnie będzie rozważyć, tak, czy wy tego chcecie, hmm, czy jesteście na to gotowi. I dlatego tutaj jest takie niezbędne w tym momencie wycofanie. Obranie sobie właśnie tutaj celu. Na ile chcę być widoczny, na, na ile właśnie chcę znajdować się w tym pokoju V I P ów, tak? Bo czasami, czasami to też może być swego rodzaju, stać się swego rodzaju właśnie takim więzieniem. A czas podejmowania też decyzji. Ale jeszcze jakby nie w tym momencie. To jest przygotowanie tutaj siebie. Chyba że tutaj ktoś faktycznie w jakichś tematach myśli, zamyśla, a, ale jeszcze nie do końca na przykład to czuje. Być może nawet pojawiają się takie właśnie myśli niskie, <laughs> niskie, w sensie takim, że takie niskowibracyjne, że zaczynacie, nie wiem, wątpić na przykład właśnie tutaj w siebie, w swoje umiejętności, a poczekać, aż to się, aż to wróci do takiego właśnie stanu równowagi. Być może jesteście zwyczajnie też zmęczeni. Mm, jeszcze coś z roślin.
Ta karta jest silnie związana z, z boginią Sofią, tak? I tutaj jest ta mądrość właśnie, tak? Bogini Sofii, to jest energia też, też kobieca. Tutaj Artemis, która, która wcześniej właśnie powiedziała tak, że nie podejmować właśnie decyzji ani celu, nie wyznaczać celu, yy, zarówno kiedy jesteście w dole, ale też kiedy jesteście w górze, tak? Bo kiedy jesteście tak bardzo mocno, mocno w dole, to wiadomo, że wszystkie koty są wtedy czarne, tak? Natomiast jeżeli jesteście yy, w górze, możecie przecenić pewne rzeczy. Wejść tutaj w energię kobiecą, taką kobiecą w sensie takim, że receptywność, to energia receptywna. I naprawdę, naprawdę, jeżeli wejdziecie w tę energię, jeżeli poddacie się tej energii, um, intuicja zacznie mówić wam. Zacznie wam mówić. Jak można tutaj też to wzmocnić? Przebywając obok wody. Obok wody. Wody, strumieni, nie wiem, jeziora, morza. Tam, gdzie jesteście, gdzie możecie właśnie być obok wody. To jest swego rodzaju cykl. I to jest, nie jest to cykl, nie jest to taki moment, wiecie, żeby, żeby aż tak strasznie tutaj o coś walczyć. Tutaj muszą się podnieść jakieś, jakieś bariery, jakieś takie właśnie tutaj blokady, bo gdzieś, gdzieś jest blokada waszej kreatywności, jeżeli chodzi o waszą kreatywność. To nie popłynie ani wtedy, kiedy będziecie nisko, ani wtedy, kiedy będziecie wysoko. To musi płynąć naturalnie, organicznie, czyli wtedy, kiedy jesteście, będziecie mniej więcej właśnie tutaj pośrodku tego. Pośrodku właśnie um, minusa, a plusa. Oczywiście równowaga nie jest czymś, że wy jesteście w zero, nie. To będzie troszeczkę czasami w tę stronę, czasami w tę stronę, tak, ale bardziej bliżej środka. A nie ekstrema, czyli bieganie po biegunach. To w dole, to w górze. Tak, czyli nie bójcie się teraz tutaj być może wycofać, poczekać, odpocząć. Po to ten cykl jest, po to ten, ten moment teraz jest. Ok? I tak powiedziała nam bogini Artemis. Dziękuję.